Samolot, o którym dzisiaj wam opowiem, był jednopłatowcem Beechcraft Bonanza. Na jego pokładzie znajdował się pilot Bruce Gernon wraz z dwoma pasażerami, jego ojcem i partnerem biznesowym. Wylecieli z wyspy Andros na Bahamach i kierowali się na północny zachód ku wybrzeża Florydy. Był czwartego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Wyciągnijcie mapę i poprowadźcie linię biegnącą od Bermudów przez Portoryko do Miami i z powrotem do Bermudów. Jaki kształt otrzymacie? Zgadza się, Trójkąt Bermudzki. Złowieszczy wielokąt, który zyskał swą mroczną sławę po tym, jak na przestrzeni wieków w tajemniczych okolicznościach zniknęło w nim ponad dwa tysiące okrętów i dwieście samolotów. W zasięgu tego mroku był teraz samolot Bruce'a. Miał to być kolejny typowy lot, który Bruce wykonywał wielokrotnie. Trasa zwykle zajmowała nie więcej niż półtorej godziny i po drodze nie zdarzały się żadne tajemnicze wypadki. Mężczyźni nie mieli powodów do zmartwień, lot był dla nich tym samym, co nasz codzienny dojazd do pracy. Jednak tym razem było zupełnie inaczej. Żadnemu z nich nie przyszłoby do głowy, że za chwilę wydarzy się coś bardzo tajemniczego. Bruce wystartował i zaczął się wznosić. Tuż po wylocie zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Na wysokości około trzystu metrów zauważył przed sobą małą chmurę, która rosła. Nie ze względu na zbliżanie się do niej. Obłok zwiększał swoje fizyczne rozmiary. Bruce przeleciał przez nią i wyleciał z niej bezpiecznie po drugiej stronie. Kolejna tajemnicza chmura pojawiła się na wysokości trzech i pół tysiąca metrów. Ta była jednak o wiele masywniejsza. Bruce nie miał wyjścia. Przez nią też musiał przelecieć. Skupił się, wziął głęboki wdech i wlecieli. W jednej chwili samolot ogarnęła grobowa ciemność. Przez obłok nie przebijał się ani jeden promień słońca. Co ciekawe, nie była to chmura burzowa i nie padało. Bruce zaczął się martwić. Wtedy bum! Zobaczył błyski białego światła. Pojawiły się i zniknęły tak samo szybko jak błyskawica, choć pilot dobrze wiedział, że nią nie były. Ich oślepiający blask rozświetlił całą przestrzeń wokół samolotu. Bruce leciał przez następne pół godziny. Wtedy zorientował się, że to była ta sama chmura, przez którą leciał poprzednio. Teraz jednak miała cylindryczny kształt i samolot przedzierał się przez jej centralną część. Liczyła około półtora kilometra szerokości i zdawała się nie mieć końca. Bruce tracił nadzieję, że kiedykolwiek z niej wyleci. Chwilę później zobaczył przysłowiowe światełko na końcu mrocznego tunelu. Leciał dalej. Już prawie miał wylecieć z tego koszmaru, gdy nagle zaczęły dziać się niewytłumaczalne rzeczy. Ściany pochmurnego tunelu zdawały się zwężać w kierunku samolotu. Wewnętrzna nawigacja szalała. Kompas obracał się samoczynnie przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Urządzenia elektroniczne zaczęły dziwnie działać. Mężczyźni mieli wrażenie, jakby samolotem sterował ktoś inny, albo jakby lecieli przez jakiś prąd. Bruce próbował wielokrotnie odzyskać panowanie nad maszyną, ale bezskutecznie.
Wciąż jednak leciał przez tunel. Był zdeterminowany wydostać się z niego w jednym kawałku. Ściany wciąż się zwężały i nachodziły na siebie, tworząc wir. Czas uciekał nieubłaganie. Bruce musiał jak najszybciej wylecieć z tego piekła. To było dwadzieścia najbardziej stresujących sekund jego życia, gdy nagle wyleciał z tej mglistej pułapki. Jak później opisywał, po opuszczeniu tunelu Bruce czuł się jak w stanie nieważkości. Chmury się rozproszyły i samolot leciał w szarawej mgle. Mężczyźni odetchnęli z ulgą. Bruce od razu chwycił radio i połączył się z wieżą kontroli lotów. Poprosił dyżurnego kontrolera o ustalenie jego dokładnego położenia, jednak gdy ten spojrzał na zielony ekran, zaniemówił w niedowierzaniu. Samolotu Bruce'a nie było na radarze, zupełnie jakby był niewidzialny. Chwilę później kontroler powiedział, że znajdował się w przestrzeni powietrznej Miami. Ta informacja całkowicie zszokowała Bruce'a. To nie mogła być prawda. Dystans, jaki samolot miał pokonać, wynosił czterysta kilometrów. Pamiętacie, jak mówiłem, że pokonanie takiej odległości zajmowało zwykle półtorej godziny? Wyobraźcie sobie, że załoga doleciała do celu w czterdzieści siedem minut, zaś maksymalna prędkość tego konkretnego modelu wynosiła dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Sami policzcie, a zobaczycie, że jest to fizycznie niemożliwe. Kontroler musiał popełnić błąd, ale gdy tylko chmury się rozproszyły, Bruce zobaczył, że naprawdę jest nad Miami. Samolot bezpiecznie wylądował. Załoga miała nieco czasu, żeby spróbować rozwikłać tę zagadkę. Co tak naprawdę wydarzyło się podczas tego lotu? Bruce sprawdził poziom paliwa i spojrzał na zegarek. Po krótkich obliczeniach był jeszcze bardziej zdezorientowany. Samolot nie zużył tyle paliwa, ile powinien. Bruce nie mógł się pomylić. Był doświadczonym pilotem, który w wieku dwudziestu kilku lat spędził ponad sześćset godzin w powietrzu. Pokonał tę trasę tak dużo razy, że znał ją niemal na pamięć. Z zebranych dowodów wynikało, że jego samolot dosłownie ominął ponad połowę dystansu. Przez długi czas ta sprawa nie dawała pilotowi spokoju. Omówił ją nawet z profesorami i ekspertami z zakresu lotnictwa, jednak żaden z nich nie potrafił dać jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, co dokładnie wtedy się wydarzyło. Bruce opracował swoją własną teorię i napisał nawet o niej książkę. Doszedł do wniosku, że chodziło o elektryczną mgłę, w której widział tamte błyski. Inni z kolei uważają, że za skok w czasie odpowiada ciemna energia, ta sama, która przyczynia się do rozszerzania się wszechświata. Energia ta mogła zagiąć czasoprzestrzeń niczym czarna dziura i uformować dziwny tunel. Bruce przypadkowo w niego wleciał, ale szczęśliwie go opuścił. To ma tłumaczyć, dlaczego pojawił się w Miami tak szybko, ale ciemna energia jest jedynie teorią, która stara się wyjaśnić niewyjaśnione.
Pytanie, w jaki sposób Bruce pokonał ten dystans w tak krótkim czasie, do dziś pozostaje bez odpowiedzi. Niektóre detale da się jednak wytłumaczyć. W zapisach archiwalnych znajdują się raporty o osiemdziesięciu czterech zauważonych tamtego dnia plamach słonecznych, którym towarzyszył wiatr słoneczny wiejący z prędkością siedmiuset kilometrów na sekundę. Wydarzenia te mogły wywołać anomalie w magnetosferze Ziemi, które z kolei mogły spowodować wadliwe funkcjonowanie elektroniki i nawigacji samolotu. Tak więc teoria elektrycznej mgły Bruce'a może być prawdziwa. Co do tamtych dziwnych chmur, są one typowym zjawiskiem dla tego regionu. To miejsce, w którym strefy niskiego i wysokiego ciśnienia nieustannie zderzają się ze sobą, tworząc chmury burzowe. Niewykluczone, że ta rosnąca przed Bruce'em była mieszanką dwóch masywnych prądów powietrznych, które chwilę wcześniej zderzyły się ze sobą. Póki co nikt nie potrafi wytłumaczyć, w jaki sposób samolot tak szybko doleciał do Miami. Może dowiemy się tego w przyszłości. Tymczasem pozostanie to kolejną zagadką Trójkąta Bermudzkiego. Mimo to w porównaniu do wielu innych, ten przypadek wcale nie szokuje. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym łącznie pięć samolotów zniknęło w Trójkącie Bermudzkim. piątego grudnia kilku kadetów marynarki odbywało trening w tym właśnie regionie. Przyszli piloci uczyli się nawigacji. Nie mogli znaleźć drogi powrotnej do bazy i zaginęli. Wielu ludzi uważa, że prawdopodobnie przyczyną tego incydentu było kończące się paliwo. Tyle, że okoliczności tego wydarzenia były co najmniej dziwne. Kadeci trenowali pod bacznym okiem doświadczonego oficera, który spędził w powietrzu dwa i pół tysiąca godzin. Nigdy nie pozwoliłby zgrai żółtodziobów odlecieć tak daleko, żeby zaginęli. Incydent ten okrzyknięto lotem dziewiętnaście. Debaty o jego okolicznościach trwają do dziś. Trzy lata później lecący z Portoryko do Miami samolot pasażerski zniknął w tym samym obszarze. Na pokładzie było dwudziestu dziewięciu pasażerów i trójka członków załogi. W ciągu dnia panowała dobra pogoda. Eksperci jednak uważają, że gdy samolot znajdował się około siedemdziesięciu kilometrów od wybrzeży Miami, mógł w niego uderzyć silny wiatr, który zepchnął go z kursu. Kilka lat później ekipa nurków znalazła w pobliskich wodach wrak wyglądający podobnie do tego samolotu, ale ponieważ brakowało istotnych szczegółów, takich jak numery rejestracyjne, nikt nie potrafił jednoznacznie potwierdzić, czy był to samolot lecący do Miami. Miesiąc później, w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego, kolejny samolot zaginął w okolicach Bermudów. dwudziestu pięciu pasażerów i szóstka członków załogi rozpłynęło się w powietrzu gdzieś między Azorami a Bermudami. Tajemnicze zniknięcie tego samolotu wraz z wieloma innymi pozostaje nierozwiązane do dziś.